Dotarłem właśnie do jednej z głównych atrakcji, które oferuje miasto Kyoto, czyli Park Małp. Zaraz wam pokażę, jak jakąś znajdę. Nie mylcie sobie z zoo, trochę słabe światło. To jest takie naturalne środowisko tak naprawdę tych małp. Żyją one tutaj na wzgórzu w Kyoto, z którego rozprzestrzenia się przepiękny widok na miasto. Także za chwilę wszystko zobaczycie. O, jest tutaj jedna, nawet dwie, zobaczcie. Zobaczcie, małpy, które chodzą w tym parku, są oswojone z ludźmi, także ludzie chodzą obok nich i nie ma z tym żadnego problemu. Panowie tutaj oczywiście pilnują, żeby nie dawać jedzenia małpom. Także, no więc tak, typowo turystyczną atrakcję mamy za sobą. Małpi Gaj, Małpi Park już, już, już za mną. No fajne miejsce, ale takie typowo raczej dla dzieci. Fajnie, że te małpy są na wolności, nie, nie są jak gdyby jakoś więzione jak w, w zoo, także to jest spoko. No i jeszcze wam opowiem krótką historyjkę, jak ja tu w ogóle wszedłem. Wstęp kosztował pięćset pięćdziesiąt jenów, czyli około dwadzieścia złotych. No a Michał typowa cebula, wszedłem sobie bokiem. Także, także <laughs> jak najbardziej się da. E, oczywiście nie polecam, lepiej zawsze zapłacić, bo później mogą być jakieś problemy, no ale ja jestem taki, że ogólnie staram się podróżować e, i zwiedzać jak najtaniej, także na pewno nie chciałem płacić tutaj za to miejsce. No i się udało po prostu wejść za, za darmo, także e, no trzeba zawsze kombinować, tak samo e, jak sobie przypominam, jak byłem w, w Patagonii i było miejsce, gdzie można było zobaczyć pingwiny, no to też wszedłem bokiem i też nie płaciłem, e, także jak najbardziej <laughs> się da, ale no oczywiście to jest niezgodne z prawem, także nie polecam. No.
Uciekam na dół. Moi drodzy, ruszamy z projektem na szlaku futbolu. W końcu e, jestem na meczu drugiej ligi, ligi w Kyoto. E, zobaczcie, atmosfera zacna. Niestety będzie słabo słychać, e, bo nie wziąłem aparatu z e, mikrofonem. No bo wiadomo, na stadion raczej by mnie nie wpuścili, także e, no musi wam wystarczyć to, co jest. Zobaczmy, co się będzie działo na meczu. Zobaczcie, w Japonii jest ogólnie mega duże zaufanie i, i ogólnie nie ma czegoś takiego, no oczywiście może się zdarza, ale ogólnie jeśli chodzi o kradzieże, bo tutaj na przykład prosty przykład, ktoś zostawił torby i, i jak gdyby poszedł sobie coś zjeść czy tam wypić, bo jest przerwa. I tam też w różnych miejscach są pozostawiane jakieś ważne rzeczy. No ale jak gdyby w Japonii to jest normalne, że po prostu kładziemy czy to w restauracji, czy właśnie w jakichś obiektach sportowych, no tak naprawdę wszędzie swoje rzeczy i, i później tak naprawdę je zawsze mamy, bo, bo, bo japońskie społeczeństwo jest, jest bardzo uczciwe i naprawdę jakąś mega rzadkością tu są, tu, tu są kradzieże, także to jest mega, mega plus, jeśli chodzi o ten kraj.
Jeśli planujecie jakieś zwiedzanie, jeśli jesteście w jakimś mieście i planujecie jakieś zwiedzanie, to pamiętajcie, żeby sobie sprawdzić, czy czasem nie ma na nim remontu, bo <laughs> tak akurat się zdarzyło teraz. Jestem przy jednej z najsłynniejszych pagód w ogóle w całej Japonii. Tutaj mamy takie, taki staw i piękne zdjęcia tutaj można zrobić, bo ona jest bardzo duża, tutaj może tak się nie wydaje na wideo, ale ona jest naprawdę dość sporych rozmiarów. No ale <laughs> tak jak widać, jest dookoła obtoczona rusztowaniami i trwają, trwają na niej prace. E, także niestety ja o tym nie wiedziałem, także szybko stąd już uciekam za chwilę i, i jadę na pół dnia do Osaki. E, I z Osaki mam autobus w bardzo dobrej cenie e, za pięćdziesiąt dwa złote e, z Osaki do Tokio, to jest ponad czterysta kilometrów i to jak na Japonię to jest naprawdę <laughs> świetna cena, także dzięki internecie. No i lecę do Osaki. I tak wygląda niestety miejsce, które po prostu no, nie wygląda tak, jak <laughs> miało wyglądać. No ale cóż. Ja już w pociągu do Osaki. Ogólnie to jest świetna sprawa, bo z Kyoto do Osaki można przejechać w ciągu godziny za jedyne czternaście złotych, a to jest odległość około pięćdziesiąt kilometrów, także no jak na Japonię to świetna cena na pewno. Na pewno. Um, no tylko, że jadę na, do Osaki. O, zmieniło się światło. Um, jadę tylko na, na, na parę godzin tak naprawdę, na pół dnia, ponieważ wieczorem już będę wracał do Tokio. Um, wracam autobusem, będę jechał przez całą noc i, i rano już jutro będę w Tokio, tak, czyli e, tym samym uda mi się zaoszczędzić na noclegu, ponieważ prześpię się w autobusie. E, nawet nie, nie próbuję już łapać stopa, bo wiecie, wiecie jak było e, starcia z policją, <laughs> także no, no, no nie chcę się naprawdę męczyć, szczególnie, że w tym tygodniu mam w planie właśnie to Fuji, dlatego czas jest mi bardzo, bardzo potrzebny.
お待たせいたしました。次は牧野です。
No a już z Japonii wylatuję za równy tydzień, dokładnie w poniedziałek, bo dzisiaj mam poniedziałek, także no muszę się po prostu spieszyć. Korzystając też z okazji, że, że tutaj mam trochę czasu, to chciałbym wam opowiedzieć O, o świetnym zjawisku tutaj e, wczoraj na meczu, mianowicie wyobraźcie sobie, że Japończycy po meczu, e, japońscy kibice, e, no nie zostawili praktycznie żadnego e, śmiecia, żadnych śmieci po, po meczu. Wszystko, e, nie dość, że se, ze sobą zabrali, um, to powkładali wszystko do takich specjalnie posegregowanych koszy. <laughs> Czyli naprawdę, no to już można zobaczyć inną mentalność ludzi, inną kulturę po właśnie takim zachowaniu, e, że trybuny były naprawdę, naprawdę czyste. No a porównajmy sobie to w Europie, jak, jak, jak wygląda. E, są, są po meczach e, wynajmowane specjalne służby do sprzątania właśnie takich stadionów. W Ameryce Południowej oczywiście to samo. No a w Japonii kibice naprawdę e, i, no inaczej to wygląda i, i też na pewno inaczej to wygląda o, o, jeśli chodzi o doping. Nie ma, e, no nie wyczułem, wiadomo, nie znam japońskiego, ale nie wyczułem żadnych wulgaryzmów, ani, ani jakichś e, brzydkich okrzyków w stronę kibiców gości czy, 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 czy piłkarzy, także to jest też na, na pewno na plus.
牧野、牧 野です。
E, kiedy e, został faulowany i ogólnie znoszony na noszach piłkarz jeden z przeciwnej drużyny, to, to, to kibice e, klaskali, w ogóle cały stadion klaskał, także to też jest e, ciekawe. I, i jeszcze jedna sprawa, mianowicie kiedy była przerwa, to e, ludzie często pozostawiali swoje rzeczy na miejscach i po prostu poszli sobie e, coś kupić do picia, czy, czy ogólnie gdzieś się przejść na ten czas przerwy. E, no i to pokazuje też e, to, że po prostu Japończycy są mega ufni e, i ogólnie nie ma czegoś tutaj takiego jak kradzież. Można czy w restauracji, czy, czy właśnie w jakichś obiektach sportowych można coś zostawić. No i ma się tą pewność, że, że to, to, to będzie, także no to jest na pewno też duża różnica <laughs> kulturowa, bo u nas w kraju czy, czy w innych krajach europejskich myślę, że no, no nie ma szans na to. Także to też e, warto, warto o tym wspomnieć. Dobra, no myślę, że to by było na tyle. Jadę zobaczyć e, zamek, zamek tutaj e, cesarza. E, pochodzę jeszcze troszkę po Osace i, i będę już e, zmierzał na terminal, skąd, skąd wyjadę o dwudziestej pierwszej trzydzieści z powrotem do Tokio.
次は御 殿山です。
Chciałbym wam jeszcze wspomnieć e, odnośnie tego regionu, gdzie się znajduję, e, czyli, czyli Osaka, Kyoto. Jest jeszcze takie dwa miasta, są tutaj Nara i Kobe.
扉を閉めます。
I ogólnie to jest druga największa aglomeracja tutaj w Japonii, e, na obszarze której mieszka około trzydzieści milionów ludzi, także e, no, no, bardzo dużo.
ご 注意ください。
E, I największym miastem właśnie w tej aglomeracji jest miasto portowe Osaka, do której właśnie zmierzam.
Ja już w, Osa- w Osace. Zobaczcie powód, dla którego tu przyjechałem. Dookoła tutaj mamy piękny widok na miasto. Ale głównym powodem, dla którego tu przyjechałem, jest właśnie ten budynek za mną, czyli Pałac Cesarski. Nie chcę skłamać, ale wydaje mi się, że najważniejszy w całej Japonii Pałac Cesarski w Osace. Naprawdę genialny budynek z takimi zielonymi dachami. Na pewno za jego zwiedzanie trzeba będzie słono zapłacić, ale mi, mi wystarczy ten widok tutaj na niego, także po to właśnie tu przyjechałem. Naprawdę e, fajna sprawa. A dookoła tego zamku zobaczcie dwie takie fosy, bo tu jest jedna, a i później jeszcze poniżej jest jeszcze jedna tak dookoła zamku, także no na pewno był to mocno strategiczny punkt właśnie w, w historii tutaj e, Japonii. No i miejscówka naprawdę zacna. Zobaczcie, jaki sztos. Aha, coś pięknego. Oczywiście wszedłem do strefy zakazanej, jak to ja. Eee, no ale za to widoki konkret, nie ma ludzi. To jest, to jest na pewno plus zawsze. Za mną fosa i, i miasto. Mam jeszcze pół dnia, więc coś może wykombinuję, ale to miejsce mi się tak podoba, że jeszcze chwilę tu zostanę. O Jezus. Nie da się żyć w tej Japonii. Jest tak po prostu duża wilgotność powietrza, że kurde, jeśli się ma takie dwa plecaki i się przejdzie z kilometr dwa, rzeźnia naprawdę.
Witajcie moi drodzy. Znajduję się obecnie w jednej z baz pod górą Fuji. Przygotowuję się właśnie do trekkingu na szczyt właśnie najwyższej góry Japonii. Pogoda, jak widać za mną, nie jest za specjalna, ale jutro za to ma być dobra, także no głównie będę szedł jutro, chociaż dzisiaj wyruszam już tutaj z pierwszej bazy, idę taką trasą, która się nazywa Fushida Trail, jest to najpopularniejszy szlak. Wybrałem ten szlak z tego względu, że jestem zwyczajnie dość zmęczony po ostatnich przebojach, ponieważ no, ostatnie dni były dość intensywne. Zwiedzałem Kyoto, e, praktycznie codziennie gdzie indziej spałem, to na couchsurfingu, to, to, to w hostelu, potem jeszcze wpadłem na chwilę do Osaki, bujałem się z tymi moimi plecakami po prostu e, po tych metrach, po tych pociągach. Potem był autobus, przez całą noc jechałem właśnie tą poprzednią noc Osaki do Tokio. Przez całą noc jechałem właśnie. Mm, przyjechałem rano do, do Tokio, zostawiłem połowę swoich rzeczy, tych niepotrzebnych, e, u takiej koleżanki, którą poznałem w Tokio. E, no i, no i wziąłem autobus pod, pod Fuji, <laughs> także naprawdę ostatnio to jest dość spory maraton. No ale jestem już tutaj pod Fuji i przygotowuję się do mojego posiłku właśnie takiego e, największego przed, przed wyprawą. Zobaczcie, e, za siedemset jenów. E, trzy takie kiełbaski. Myślę, że, że będzie moc. Dobra, e, będę musiał oszczędzać ogólnie kartę pamięci i e, baterię, bo nie wiem, jak będzie z, z ładowaniem na górze. Ogólnie to planuję spać w namiocie też, e, nie wiem jak, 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 jak wyjdzie, podobno nie można, no ale e, wiecie, że ja lubię ogólnie <laughs> robić rzeczy na, na przekór i no dlaczego nie można, bo nie, lub, nie lubię ogólnie, jak mi się po prostu często czegoś zabrania, bo nie można i koniec. Zobaczymy, jak to będzie generalnie, no. Yy, jem, bo już mi ostygnie zaraz, także będzie relacja yy, z, z trekkingu i, i mam nadzieję ze szczytu jutro. Siema.